W londyńskim akwarium podziwiać można stworzenia morskie z najodleglejszych zakątków świata. Na trzech piętrach budynku County Hall znajduje się czternaście stref, w których zgromadzono ryby między innymi z oceanów, rzek, raf koralowych. Najbardziej widowiskowe i oblegane przez turystów jest olbrzymie akwarium z rekinami, które mieści milion litrów słonej wody. Udało nam się podejrzeć dwóch odważnych nurków w trakcie czyszczenia tego zbiornika.
The large display with the sharks are not cleaned uh, on a regular basis because it's quite a large display.
Akwarium z rekinami nie jest czyszczone codziennie, dlatego że jest zbyt duże, sprzątamy je raz na dwa, trzy miesiące.
So they tend to clean it once every two to three months. Um, very little algae does grow.
Rośnie bardzo mało glonów, rosną bardzo wolno, bo woda cały czas cyrkuluje i jest czysta.
It runs time, so it's constantly clean water.
Wystawy w London Aquarium łączą przyjemne z pożytecznym. Oprócz przyjemności podziwiania egzotycznych ryb i żółwi, można też liczyć na walory edukacyjne. Niecodziennie przecież możemy znaleźć się w środowisku lasów deszczowych.
The theming's brilliant. It's been done to look like a mangrove swamp. It feels warm.
Ten obszar jest wspaniały, został zaprojektowany tak, żeby wyglądał dokładnie jak bagna mangrowe.
It's a little bit sweaty inside the building as well, and all the fish are native to the area.
Jest ciepło, można się trochę spocić i są tu ryby występujące tylko w lasach tropikalnych.
We've got some archer fish, which are the ones with the thick black stripes, and they feed in a, in a really specialist way.
Mamy tu unikalne ryby, na przykład te z grubymi czarnymi paskami muszą być karmione w specjalistyczny sposób.
What they do out in the wild is they feed on insects. And if you watch the feed here in the aquarium, which happens at one o'clock, you'll see them emulate this natural behavior.
Żywią się insektami. Oglądając karmienie można zaobserwować ich naturalne zachowania.
They tend to spit at their food.
Owady są umieszczane na ścianie akwarium po to, żeby ryby mogły opryskać je wodą.
So we stick food along the side of the display so that they can create this natural behavior.
Następnie pokarm spada do wody i jest konsumowany.
And they'll spit a jet of, of water straight out at the food, drops into the display, and they swim up to it.
Dla fanów podwodnego świata londyńskie akwarium stwarza możliwość zaadoptowania rybki albo żółwia. Adopcja rekina kosztuje około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu funtów rocznie. Pieniądze uzyskane z adopcji przeznaczone są na badania, żywienie zwierząt oraz konserwację wystaw. London Aquarium to największy tego typu obiekt w Europie, w którym łącznie znajdują się dwa miliony litrów wody. Jest czynne siedem dni w tygodniu od dziesiątej do osiemnastej. Bilet normalny kosztuje trzynaście funtów i dwadzieścia pięć pensów.